pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go. czterdzieści, max lewy krótki. trzydzieści przez szczyt śmiało. czterdzieści. Za szczytem max lewy krótki. czterdzieści za szczytem max lewy krótki. czterdzieści podbija, za szczytem max lewy krótki. Do pięć prawy po krótki podwójny. Do pięć prawy podwójny. Do pięć prawy podwójny. Tu. trzydzieści przez szczyt śmiało, trzydzieści schamuj, cztery plus lewy przyciąć lekko. cztery plus lewy. trzydzieści schamuj, cztery plus lewy, przyciąć lekko, krótki. trzydzieści max lewy krótki. trzydzieści trzy plus prawy długi, trzy plus prawy długi. trzy plus prawy. czterdzieści max prawy krótki. trzydzieści max prawy krótki, przez szczytem śmiało trzymaj lewej. dwadzieścia max prawy krótki, czterdzieści sześć prawy. dwadzieścia hamuj z uwagą, trzy lewy przyciąć wejście chyba. trzy lewy, trzy lewy, trzy lewy. Do trzy, do trzy prawy przyciąć wejście, do max lewy krótki. pięćdziesiąt, max lewy krótki. Do max prawy krótki chyba przyciąć. Max lewy krótki, do max prawy krótki chyba przyciąć. czterdzieści sześć lewy długi z uwagą, do trzy plus prawy płyty przyciąć. sześć lewy długi z uwagą, do trzy plus prawy, do trzy plus prawy. Do trzy plus prawy, przyciąć płyty. Do sześć lewy krótki. dwadzieścia hamuj, trzy lewy, trzy lewy. Do max prawy przez szczyt. dziesięć, sześć prawy podwójny. trzydzieści sześć lewy krótki przyciąć. Do pięć prawy krótki przyciąć, do pięć prawy krótki przyciąć. Do max lewy krótki przyciąć. pięćdziesiąt max prawy krótki. Do max lewy krótki. trzydzieści przez szczyt. dwadzieścia max prawy krótki. sześćdziesiąt pięć minus lewy z uwagą. pięć minus lewy z uwagą. pięć minus lewy. czterdzieści max prawy. dwadzieścia max lewy krótki. czterdzieści za szczytem hamuj sześć prawy. Za szczytem hamuj sześć prawy. trzydzieści trzy prawy przyciąć. Chyba na główną. trzy prawy na główną chyba przyciąć. trzydzieści max prawy krótki przyciąć. Do max lewy krótki. osiemdziesiąt sześć lewy krótki. Do sześć prawy krótki. dziewięćdziesiąt. sześć prawy, dziewięćdziesiąt za szczytem, dziesięć, max lewy krótki, dziesięć max lewy krótki, sześćdziesiąt, czterdzieści max prawy krótki, czterdzieści max lewy krótki przez szczyt, sześćdziesiąt, max prawy krótki, dziesięć przez szczyt śmiało do max prawy, osiemdziesiąt przez szczyt śmiało trzymaj prawą, osiemdziesiąt przez szczyt śmiało trzymaj prawą do max lewy krótki, pięćdziesiąt, hamuj, pięć minus lewy, krótki nie ciąć, pięć minus lewy.
sześćdziesiąt, max prawy krótki, do dwadzieścia przez szczyt, do max prawy krótki, do cztery plus lewy z uwagą, do cztery plus lewy z uwagą, cztery plus, dwadzieścia, max prawy krótki, czterdzieści pięć prawy krótki śmiało, sześćdziesiąt, hamuj szykana z lewej, szykana z lewej, szykana z lewej, sto dwadzieścia, max lewy, pięćdziesiąt, max lewy, pięćdziesiąt pięć minus prawy krótki, pięć minus prawy krótki, czterdzieści odciąża, pięć minus prawy krótki, czterdzieści odciąża, za szczytem cztery lewy z uwagą, cztery lewy za szczytem z uwagą, odciąża z uwagą, sześćdziesiąt, pięć prawy długi, przechodzi w cztery plus prawy, pięć prawy długi, przechodzi w cztery plus prawy, pięćdziesiąt, cztery plus prawy, pięćdziesiąt, przez szczyt, max prawy, max prawy, trzydzieści hamuj, szykana z lewej, trzydzieści hamuj, szykana z lewej, dwadzieścia, trzy lewy z drogi przyciąć lekko, trzy lewy z drogi przyciąć lekko, do max prawy krótki, do trzy lewy, z uwagą wąsko, do trzy lewy, trzydzieści prostuj, sześć prawy krótki nie ciąć, sześć prawy krótki nie ciąć, dwadzieścia max prawy krótki, max prawy krótki, trzydzieści cztery plus prawy krótki nie ciąć, cztery plus prawy krótki nie ciąć, nie ciąć, dwadzieścia trzy plus prawy nie ciąć, kamień z uwagą, trzydzieści, za szczytem, hamuj, trzy lewy nie ciąć, za szczytem hamuj, trzy lewy nie ciąć, dwadzieścia, max lewy krótki, max lewy krótki, do max prawy krótki, dwadzieścia cztery plus prawy krótki nie ciąć, cztery plus prawy krótki nie ciąć, do sześć lewy przyciąć, do sześć lewy przyciąć, dwadzieścia max prawy krótki, do max lewy krótki, czterdzieści za szczytem hamuj trzy prawy, za szczytem hamuj trzy prawy, trzy prawy, dwadzieścia przez szczyt, dwadzieścia, sześć lewy przechodzi w cztery lewy, przyciąć syf, sześć lewy przechodzi w cztery lewy syf, w cztery lewy, do max prawy krótki, dziesięć przez szczyt śmiało, trzydzieści max prawy krótki przez szczyt śmiało, dwadzieścia max lewy krótki, czterdzieści max prawy krótki, czterdzieści sześć lewy krótki, dziesięć max lewy krótki, dwadzieścia schamuj przez szczyt, trzymaj prawą, dwadzieścia schamuj przez szczyt, trzymaj prawą, dwadzieścia hamuj z uwagą trzy lewy, dwadzieścia hamuj z uwagą trzy lewy, dwadzieścia trzy lewy, trzy lewy, do max prawy długi, Do max prawy długi, trzydzieści, max prawy krótki. Przez szczyt hopa prostój. pięćdziesiąt. Za szczytem sześć lewy długi, wyjście szczytem śmiało. sześć lewy długi, wyjście szczytem śmiało. pięćdziesiąt. Za szczytem cztery plus prawy krótki, cztery plus prawy krótki. dwadzieścia sześć prawy krótki. Do sześć lewy krótki podbija. dziewięćdziesiąt sześć lewy krótki, dwadzieścia. cztery lewy krótki, cztery lewy krótki, cztery lewy krótki. Do max prawy krótki podbija. Do pięćdziesiąt max lewy krótki. Max lewy krótki. trzydzieści max prawy krótki. dwadzieścia hamuj, trzy prawy. Do trzy lewy. dwadzieścia hamuj, trzy prawy, do trzy lewy. trzy prawy do trzy lewy, spokojnie. trzy prawy do trzy lewy, do trzy lewy, spokojnie Piotruś. dwadzieścia trzy lewy, do mety dojeżdżamy. trzy lewy, za szczytem dwa prawy z uwagą długi. dwa prawy z uwagą długi. dwadzieścia dwa lewy. Już jedź za nim do mety. dwadzieścia dwa lewy. dwadzieścia, max lewy krótki. Max lewy krótki, dwadzieścia hamuj, dwa prawy. dwadzieścia sześć prawy. dziesięć hamuj, dwa lewy lotna. sześć prawy, dziesięć hamuj, dwa lewy lotna. dwa lewy lotna. dwa lewy lotna. Już, okej. Kurwa, trochę przytrzymam, ale okej.
Niedużo.
Niedużo, no. Stop. Klocków. Trzymaj na ręcznym. Podaj mi numer czwarty.
Czwarty, siedem czterdzieści.